Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie y, szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I to zobaczmy, co dzisiaj mamy w sklepie. Uwaga, uwaga. A dzisiaj mamy szkarłatną dowódczynię za osiemset, karmazynowy elitarny za osiemset, Mariusz za osiemset, sportowa skrytobójczyni za tysiąc dwieście, pompałki za pięćset, strzelec wyborowy za dwa tysiące, widmo kosa za osiemset, martwa fala za pięćset. Em, dalej mamy strzelec brutala za osiemset, taryfiara za osiemset, poki za pięćset, czas na taco za pięćset, y, twist za pięćset, stanie na kiju za dwieście. Y, no i co? Piłkarki i piłkarze nadal w sklepie, daje W W zero atak na bramkę, podbijanie, królewska tęcza, czyli darmowe itemki nadal w sklepie, Diuna też nadal w sklepie i Balenciaga zniknęła. Także tak prezentuje się sklepik. Jeśli się podoba, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.